Dzień dobry. W ramach projektu Cała Polska czyta dzieciom chciałabym Wam dzisiaj przeczytać opowieść o moich ulubionych owadach. Adama Bahdaja, Malowany ul. Popatrzcie, na ścianie wisi taka piękna łąka. Obraz pani Mirańskiej. Posłuchajcie opowieści o pracowitych pszczołach. Mała pszczółka Bzebze pierwsza obudziła się w ulu i pierwsza wyleciała na łąkę, żeby zebrać z kwiatów miodowy nektar. Przeleciała nad sadem, przeleciała nad strumykiem, przeleciała nad drogą, aż zobaczyła umajoną kwiatami polanę. Patrzy, a na polanie stoi malarz i coś maluje na rozpiętym płótnie. Cóż on takiego maluje? Dziwiła się, a że była bardzo ciekawa, z głośnym bzyczeniem okrążyła malarza i usiadła na samym czubku jego głowy. Potem spojrzała na płótno i jęknęła z zachwytu. Och, cóż za piękny obraz! Tu czerwone maki, tam ostróżki, tu złotookie rumianki, tu tęczą skrzydły motyl, tam ważka mieniąca się jak krople rosy, a wszystko w modro-złocistym świetle poranka. Ach, westchnęła, gdybym to ja tak potrafiła malować, wymalowałabym cały nasz dom wewnątrz, a wtedy ciemny ul byłby jak słoneczna łąka. Spróbuję, może mi się uda, dodała w myśli. Z czubka głowy malarza sfrunęła na paletę i zabrała trochę czerwonej farby. Od tego czasu mała Bzebze nie zbierała już miodnego nektaru, tylko farby z palety malarza. Przez cały dzień malowała ciemne ściany ula. Zobaczcie. Namalowała łąkę, a na łące czerwone maki, granatowe ostróżki, złotookie rumianki, liliowe dzwonki, tęczoskrzydłego motyla i ważkę mieniącą się jak krople wody. A wszystko to w modro-złocistym świetle pogodnego poranka. Inne pszczoły dziwiły się bardzo i z zawiścią spoglądały na Bzebze. Co ty robisz? Zapytała jedna. Nie widzisz? Odparła Bzebze. Maluję kwiaty, motyle i ważki. Przecież kwiaty masz na łące. Tak, ale w ulu nie ma kwiatów. Druga pszczoła powiedziała ze złością. My wszystkie zbieramy nektar, żeby w zimie nie umrzeć z głodu, a tobie w głowie takie figle. Trzecia nic nie powiedziała, tylko poleciała na skargę do królowej pszczół.
Królowo, żaliła się, wszystkie od świtu do zmroku w pocie czoła zbieramy nektar, a ta mała Bze Bze nic nie robi, tylko bazgrze coś na ścianach naszego ula. Królowa bardzo się rozgniewała i kazała zawołać małą Bze Bze. Co się z tobą stało? Podobno nic nie robisz, tylko bazgrzesz na ścianach. Przepraszam cię, królowo, odparła Bze Bze, ale ja też pracuję. Od świtu do zmroku zbieram farby i maluję. To nie jest praca, przerwała jej królowa. Porządna pszczoła powinna znosić nektar, a nie bazgrać. Co nam przyjdzie z tego malowania? Bze Bze skromnie schyliła głowę. Nie wiem, królowo. Może jednak kiedyś się przyda. Głupstwa pleciesz, zawołała gniewnie królowa. Za karę zabraniam ci opuszczać ul. Będziesz teraz pracowała przy ugniataniu wosku na plastry. Patrzcie tu. Mała Bze Bze bardzo się zmartwiła. Przed nastaniem zimy chciała jeszcze namalować gałązkę kwitnącej jabłoni i kłos pszenicy, a na kłosie cudownego motyla. Tymczasem musiała siedzieć w ulu i ugniatać wosk na plastry. Nadeszła zima. Zwiędły czerwone maki i ostróżki, złotookie rumianki i fioletowe dzwonki. Zniknęły tęczowo skrzydłe motyle i ważki mieniące się jak kropla wody. Śnieg pokrył cały świat, a w ulu zrobiło się szaro, smutno i nudno. Nudziły się wszystkie pszczoły, a najbardziej królowa. Pewnego razu królowa zwlokła się z królewskiego łoża, wyszła z królewskiej komnaty. Naraz na ścianie ula zobaczyła kwitnącą łąkę, a na łące czerwone maki i granatowe ostróżki, złotookie rumianki i liliowe dzwonki, tęczowo skrzydłego motyla i ważkę, a wszystko w cudownym modro-złocistym świetle letniego poranka. Co się stało? Zapytała swojego pazia. Czyżby przyszło lato? Taki był obraz. Nie, królowo, odparł paź. To łąka, którą kiedyś namalowała mała Bze Bze. Jakie to piękne, westchnęła z zachwytem królowa. I jak to pięknie, że zimą można zobaczyć kwitnącą łąkę. Zaraz kazała zawołać małą Bze Bze. Przepraszam cię, moja droga, powiedziała z królewskim uśmiechem. Teraz dopiero zrozumiałam, że nie malowałaś na próżno. Wybacz mi, że cię niesłusznie ukarałam.
Gdy nadejdzie wiosna, namalujesz mi na ścianie kwitnącą gałązkę jabłoni. To świetnie, królowo, uradowała się Bze Bze. Właśnie o tym od dawna marzyłam. To koniec naszej opowieści. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Czytajcie razem. Pa, pa!